Witam Was w kolejnym odcinku z serii polskiej tym razem, a dzisiaj żniwa. Już chciałem powiedzieć, że z serii Amerykański Sen z przyzwyczajenia, ale nie. Drugi odcinek. Zaczynamy najlepszy okres w roku. Zawsze na gospodarstwie, a mianowicie żniwa. Także co, lecimy. Tak jak obiecywałem, będę też wyłączał chudy. Będzie to seria, która będzie delikatnie, bo nie mówię, że bardzo, starała się być taką serią bardziej realną. Przepraszam was, że to zrobię, ale nie jestem przyzwyczajony. A mianowicie jeszcze sobie ustawimy tak kamerę, żeby to też było dużo fajniej. O. I teraz możemy zaczynać. No i mamy żniwa obok gospodarstwa. Zaczynamy. Powiem wam szczerze, że silosy tutaj trochę na live'ie tutaj żniwowałem i naprawdę sypło bardzo mocno, bo wywoziłem tych przyczep całkiem, całkiem sporo. Jeszcze jedno pole z tyłu za tym jeziorem, które widzicie. O tutaj też kosiłem i też wyciągłem chyba z dwie przyczepy. Nawet widzicie te pole, te pokosy, które tam w oddali są. Więc naprawdę muszę przyznać, że startowo będę miał całkiem sporo pól, ale to bardzo dobrze. Zyski się przydadzą, nowe maszyny, żeby ta seria po prostu się rozwijała i była ciekawa. Ale głośno w tym bizonie. <coughs> Ale kurzem wieje. Znaczy kurzem wieje. Ogólnie kurzy się jak diabli. Dobra, tworzymy od razu zbiornik. Dobra, jeszcze nie jest pełno. Jest dobrze.
Ale tutaj te drzewa to widzę ostro wjechały w... Dobrze, że te gałęzie tak nie patrzą nisko, bo bym przyhaczył. Dobra, włączymy sobie chudziki teraz. Ostro, dobra. 80%, także zaraz będę leciał po traktor. Pszenica tutaj widzę, że całkiem nieźle sypie w sumie. Dobra. A zresztą nie będę uważał na sąsiadowe pole. I tak z nim źle żyję, to... No i dobra, mamy. Mamy pełne. Dobra, teraz rurę trzeba otworzyć. Ach! Dobra. Matko, psa prawie przejechałem. W zbożu siedział. Ale fart. Dobrze, że go nie skosiłem. Chyba by było. Dobra, palimy. I lecimy po plon. Dobrze, że po tej ulicy tak za bardzo to nikt nie jeździ, bo zaraz by trąbili. Damy mu gazu trochę. I od razu zsypuję szybciej. Mogłem mu bardziej po garach jeszcze dać. Akumulatory dobre to gaszę.
Dobra, idziemy kosić dalej. Widzowie, jeśli spodobał wam się ten odcinek, możecie też zasubskrybować oraz zostawić łapeczkę w górę. Z góry dziękuję. To motywuje mnie do dalszego nagrywania. Stwierdziłem, że te żniwa będą obok gospodarstwa, gdyż no jednak ma to swój klimat, jak ten bizon chodzi przy gospodarstwie. Zresztą te pole też ma swój klimat. Oczywiście inne pola też są urokliwe, bo mają całkiem fajne przekrzywienia terenu. Ale myślę, że tutaj jest też fajnie. Nie, naprawdę szybko napełnia się ten zbiornik. I już widzę, że my tak w odcinkach to będziemy mało robić. Bo już jest 9. minuta odcinka, jakby nie było. Oczywiście możecie się tu spodziewać też, że będę kupywał nowe maszyny. To już mówiłem na pierwszym odcinku, na który was też zapraszam z tej serii. A mianowicie to tak naprawdę kupiłem tam tylko kultywatory, pługi i takie najpotrzebniejsze rzeczy.
A będę dokupywał na pewno też na start jakąś siewkę. Myślę, że jakiś siewnik by się przydało dokupić. Nie wiem, na razie wapno, tak się zastanawiam, czy kupywać do wapna rozsiewacz. Może na razie po prostu, żeby też mniej plonować, tego nie kupywać. Żeby też te plony były gorsze. To jest jeszcze taka rzecz do zastanowienia się. Nie no, skoszę tego psa, zobaczcie, dalej tutaj stoi. Nie no, dobra, na szczęście na drodze, no ale teraz auto go przejedzie, no. Pimpek. Damy trochę naprzód, bo wszystko na tyle będzie. O, cała przyczepa. Dobra, no to skosimy tyle, co w zbiornik i tyle. Także co, widzowie? Ja idę sobie do domku na śniadanie, bo wstałem dzisiaj wcześniej. Najpierw bizona zrobiłem wstępny serwis. No i skosiliśmy trochę. No i co? Ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka i widzimy się w kolejnych. Cześć!